Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense Szósteczki. Ja jestem Safemod, a dzisiaj czas na randomowe rundy, ale tym razem niezbalansowane. Poprzednio graliśmy w zbalansowane, czyli teoretycznie powinny być one 20% silniejsze albo słabsze, ale nie jakieś takie mega, mega kozackie. To są rundy niezbalansowane, więc tutaj może się wszystko wydarzyć. Zobaczmy, co poleci na początku. Oczywiście kamuflaż pierwsze co. Dobra, puszczamy kamuflaż, niech on sobie tutaj przeleci stąd. Nic mu nie zrobimy. Nic mu nie zrobimy w tym momencie, ale kolejna jednostka to musi być ninja małpka, bo tych kamuflaży troszeczkę leciało. Tak, troszeczkę ich leciało tutaj. No niestety nie wziąłem tego całkowicie pod uwagę, że no faktycznie potrzebuję tutaj szybciutko ninja małpki. Dobra, wiecie co? Resetujemy oczywiście gierkę. Stawiamy sobie na początku tym razem ninja małpkę. I pierwsze co budujemy sobie tutaj dyscyplinkę, żeby szybciej ona nam strzelała, żeby to było... Ej, staje coś mało pieniędzy, mam wrażenie. Ej, widzicie? Widzicie to? Leci więcej jednostek, ale nie dostaje analogicznie więcej pieniędzy. Czy tak samo było przedtem? Ja tego nie zauważyłem? Ej, serio, czy tak samo było przedtem, że leciało więcej, a nie dostawałem? Nie, to niemożliwe. Ja praktycznie nic pieniędzy nie dostaję. Zobaczcie. Praktycznie dostaję nic pieniędzy co rundę. To o to chodzi z tym niezbalansowanym. Coś czuję, że chyba tak, że tutaj coś jest tak skopane z tym wszystkim. No nie, ja chcę hajsy jakieś. Ej, dawajcie cokolwiek, cokolwiek ja potrzebuję, no. Jak mam przejść tą gierkę bez dostawania jakichkolwiek funduszy? No bo dajmy speeda 25, bo tutaj nic nie zrobimy w tym momencie. Nie mam szans na cokolwiek. Zespidujmy to leciutko. Okej, postawmy teraz tego kolegę. Bo ja coś się boję, że ja szybko dostanę tutaj kamopancerz, a wtedy ja nic nie zdziałam. Dosłownie nic nie zdziałam na kamopancerz. Potrzebuję szybko ten upgrade'ik, nie podwójne shurikeny, które są oczywiście mega kozackie te, ale ja potrzebuję jak najszybciej zbudować to, właśnie to. W tym momencie on jest w stanie bić kamopancerz, bo mówię, ja boję się, że tutaj naprawdę zaraz wszystko mi się rozsypie. Zobaczcie, nie dostaję nic pieniędzy. Ja nie dostaję nic pieniędzy. O co tutaj chodzi? Dobra, zbudujmy ten upgrade'ik. W tym momencie mam dwa shurikeny i no ja muszę zbudować farmę. Ja muszę iść w farmę szybko, bo ja nic tu nie zdziałam. Dosłownie tutaj nic nie zdziałam. Okej, spokojnie, nie ma problemu. Niech leci cokolwiek, ja jestem w stanie bić każdy rodzaj w tym momencie. Tylko że jeśli mi zaraz wyskoczy znowu Moab jakiś, to ja mam przeklapane. Ja mam przeklapane, tylko niech mi wyleci Moab w 38 rundzie znowu.
Aha, dobra, okej. Nie było tematu. Nie było tematu. Moab. Ja się Moaba boję, a tutaj nawet nie jestem w stanie nic zrobić. Okej, spróbujmy jeszcze raz do tego podejść. Wyzwania. Z tym, że widzicie, postawiłem szybciej wioskę, jemu też zbudowałem kolce. Może wytrzymamy dzięki tym kolcom właśnie. Okej, spoko, daliśmy radę. Fajnie, bo w tym momencie mam już coś zarabiającego, normalne pieniążki. A to jest problem, jak widzicie. Jak widzieliście, to był mega problem, że ja nie dostawałem funduszy nic, dosłownie nic funduszy ja nie dostawałem. Teraz mam przynajmniej cokolwiek pewnego. To jest przychód, którego jestem pewny. Wiem, ile dostanę co rundę i nie ma problemu żadnego z tym. W razie W mogę sprzedać to i coś innego postawić. Więc to jest spoko. Okej, szybciutko postawmy. Okej, super. Dam radę jeszcze z tą rundą. Troszeczkę mi przeszło, ale okej, to jeszcze nie jest, nie ma tragedii. To jeszcze nie ma tragedii tutaj żadnej. Dobra, postawmy Gluganera. Może tak. Gluganer z tym upgrade'ikiem na razie. I później też z zadawaniem damage'a by się tutaj on przydał, rzecz jasna. I tak też go postawimy, żeby zadawał on damage od razu. Dobra. W tym momencie cokolwiek tego damage'a będziemy tutaj już zabierali i to będzie git. To będzie już zdecydowanie git. Dużo. Dużo tego leci. Żeby powiedzieć, że bardzo dużo. Okej, czekajcie, pierwszy Moab. Jeśli tu poleci Moab, będę miał przechlapane. Pójdźmy to w ten sposób tutaj. Potrzebuję coś na Moaba. Potrzebuję coś zdecydowanie szybko na Moaba. Takiego mocnego. A to jest strasznie mocne. Okej, i ze speedem. Zdecydowanie ze speedem potrzebuję to. Dobra, okej, i lecą Moaby. I poważnie. Faktycznie znowu lecą na mnie Moaby. I jak ja to mam zatrzymać? Ej, serio. Jak ja mam zatrzymać atak Moabów? Kto to układał? Kto wymyślał to wyzwanie? Ej, serio. Kto wymyślił takie chore wyzwanie? Znowu leci Moab, ale nie ma tragedii jeszcze aż takiej wielkiej. O, ta babka była, prawda? Tylko że, czyli 40 runda poleci na mnie BFB. Z tego wynika. Bo to poleci to samo. Poleci to samo co przedtem, czyli BFB poleci na mnie. Jak, co tu kaman? O co tu kaman? Ej, serio. Dobra, idziemy w ten sposób. Mówię, muszę to jakoś rozegrać jakoś sensownie, a to jest chyba jedyny sposób, żeby cokolwiek tutaj zdziałać. Dwóch tutaj bijących. Dwóch bijących. Oni są w stanie cokolwiek zdziałać w przypadku Moaba, ale jest ich za mało. Zdecydowanie jest tego za mało. To mnie rozwala. To mnie rozwala. Nie mam szans tego zatrzymać. No dobra, muszę znowu coś wykombinować, żeby cokolwiek tutaj zdziałać. No sami widzicie, że to jest coś bez sensu całkowicie. Znowu go sprzedajemy, bo go muszę sprzedać, nie mam innego wyjścia. I robimy zrzucik, po prostu. Co ja mogę więcej? Nic więcej ja nie zdziałam. Mogę oczywiście tego pana tutaj jeszcze wrzucić. Zawsze on też byłby spoko. Okej. Geraldo, Geraldo, proszę ciebie, zadziałaj tutaj swoimi pięknymi działeczkami.
Dobra. No i oby to wystarczyło. Dwóch ze speedem. Dwóch ze speedem. Dobra, troszeczkę chyba to wygląda lepiej niż przedtem. Tak minimalnie lepiej, dosłownie minimalnie lepiej. Okej. Rozbijcie go szybko. Gdyby go jeszcze rozbił koło tego, to miałbym szansę na cokolwiek. No wiecie co? Ja się wykupię. Wykupię się jednak. Naprawdę, serio. Nie sądziłem, że będę miał taki problem z tym. Ej, mogę to postawić. Skoro mogę to postawić, to postawmy to od razu. Dobra, ten będzie mocniejszy. On będzie mocniejszy, to powinno nam to zdecydowanie lepiej teraz iść. No proszę, rozbijcie to teraz. Dobra, jeden rozbity, super. Bardzo fajnie. Teraz tego rozbijcie, szybko go rozbijcie. Padnij już w tym miejscu, szybko. Dobra, okej. Odepchnij, odepchnij go. Wytrzymamy to? Wytrzymamy to, wytrzymamy to. Dobra, mamy. Mamy to, okej. Powiem wam szczerze, że nie sądziłem, że to będzie aż taki wielki problem tutaj. Okej, zróbmy takie coś. Nie wiem, co mi to spowolnienie ma dać. Nie, no nie ma szans. Nie ma szans tego przejść znowu. Czemu to jest takie chore? Ej, to jest chore! Czemu te wyzwania są takie ciężkie? Ja wiem, ja specjalnie z tymi randomowymi jednostkami, ale tutaj teoretycznie byłem gotowy na to. Tu byłem gotowy na to, że to będą randomowe rzeczy, a nie jestem całkowicie na to gotowy. Sprzedajmy to. Ciebie też sprzedajmy jednak. Dużo potrzebuję jeszcze pieniążków tutaj. Ale ty możesz widzieć kamo zawsze. Dobra, dajmy tobie widzenie kamo, a za te pieniążki, to co sprzedałem tutaj jednego snajpera, postawimy pewny zarobek. Pewny zarobek postawimy sobie w ten sposób i może to będzie w stanie przejść. Oby to było w stanie już przejść, bo naprawdę to jest coś dziwnego, że mam takie z tym problemy. Dobra, Geraldo, ty jesteś kozak. Ojejku, zapomniałem o tobie. Ja serio tobie zapomniałem. Ja serio zapomniałem, że jeszcze ty lecisz przecież. I z ciebie się rozbił na Moaby. Z ciebie wyjdą Moaby. I co ja mam z tymi Moabami po tobie zrobić? Nie mam pojęcia. Nie yes, my friend, tylko nie mam pojęcia, co ja mam z tobą zrobić. Popatrzcie się. Ile tego tutaj leci? To jest przegięte. Naprawdę, ja nie wiem, kto to wyzwanie, tą modyfikację wymyślał, ale on chyba nie był świadomy, co tutaj się wydarzy później. Naprawdę. On nie był świadomy tego, co tutaj się wydarzy. To jakbym sprzedał, zarobię bardzo malutko na tym. Bardzo malutko na tym zarobię. To by mi się przydało. Blunjitsu mógłby być przydatny, albo to.
Czy to mi wystarczy? Nie jestem pewny do końca. No ale no też nie mam za bardzo jakichś lepszych możliwości tak naprawdę. Ale ten jest za drogi dla mnie. Postawmy jeszcze tego pana. On zawsze ma fajny zasięg on ma. Więc może coś on nam jeszcze zdziała. Dobra, puszczamy. Może strzelimy sobie Grape Shota, byłoby też spoko. Jeśli on zarobi na niego, to jeszcze byłoby w miarę git. Grape Shot mógłby jeszcze cokolwiek tutaj nam zdziałać, ale nie jestem pewny, czy go zdołam w ogóle zrobić. Chyba nie zdołam go zrobić. Zaraz to go przebijemy w tym miejscu. Powinno być spoko. Szybko go w miarę przebijamy. Ale co z tego, jak musimy teraz rozwalić, to tutaj będzie wylatywało z niego. Okej. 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 Dobra, przepuśćmy to. Przepuśćmy to znowu. Ojejku, naprawdę, serio? Ja muszę w ten sposób grać? W ten sposób muszę faktycznie grać, żeby cokolwiek tutaj zdziałać, ja muszę przepuszczać jednostki. Nie, to jest coś nie tak. To jest zdecydowanie coś nie tak z tym wszystkim. Dobra, teraz widzicie. Teraz spoko, bo teraz w miarę to spoko porozbijam. Ustawmy go jednak na first tym razem. Żeby sobie, wiecie, jakkolwiek poradzić z tym, co będzie wylatywało z tego. Ale to nie ma szans. Ja tego nie zatrzymam. Całkowicie nie mam szans tego zatrzymać. A, wiecie co? Teraz tak myślę, czy to wyzwanie w ogóle jest do przejścia w takim normalnym trybie? No musi być, ej, no musi być to do przejścia, ej, serio. O, brakuje mi hajsu, bardzo mu tutaj mocno mi brakuje hajsu w tym wyzwaniu. Spróbujmy z tym Blunjitsu. Blunjitsu, ja wierzę, że ty jesteś silny, że ty jesteś przekozak, ty wszystko niszczysz, rozwalasz, masz alchemika. Musisz być mocny, masz alchemika, więc musisz być mocny, nie ma wyjścia. Ty jesteś mocny, ty jesteś niszczyciel wszystkiego, co się tutaj dzieje. Wszystko rozwalisz, pokonasz każde przeciwności, jeśli miałbyś tam zasięg. Jeśli miałbyś tam zasięg, pokonałbyś wszystko. Ale ty tam nie sięgasz. I to jest problem twój. <laughs> I to jest twój główny problem. Dobra, a może inaczej jeszcze. Spróbujmy jeszcze z tym. No ja wiem, że kombinuję jak nie wiem co pod górę. No ale widzicie sami, że staram się naprawdę, żeby to jakoś tam przejść, żeby to faktycznie dało się to w ogóle jakkolwiek pokonać. Mało mi brakuje, sprzedajmy tego. Wiem, że może on jest lepszy nawet. Geraldo, sprzedam ciebie? Nie za bardzo, prawda? Dobra, sprzedajemy. No, kij z tym. Kij z tym, musimy to przejść. Okej? Jesteś mocny, jesteś kozakiem. Rozwalacie razem, w duo. W duo niszczycie to. W duo to niszczycie. Dobra, teraz tutaj tego. Ty jesteś po prostu ty rozwalasz wszystko. Rozwalasz wszystkich. Dawaj, dawaj, dawaj. A, no, jak to wyjdzie? Ty strongi, strongi byłeś.
Ja naprawdę, ale mnie zbesztacie za to wyzwanie, ale mnie za to wyzwanie wręcz zbesztacie, ja to wiem. Ja to wręcz już czuję, że po prostu się tam nabijacie ze mnie w tym momencie. Ja wiem, że się ze mnie nabijacie, ja naprawdę to czuję. Ja to czuję na plecach wręcz, wasz śmiech w tym momencie. Ale dobrze, ale dobrze, damy radę z tym. Damy z tym radę. No to jest do przejścia, to jest do przejścia przecież. To musi być, to wyzwanie musi być jakkolwiek do przejścia. Dobra, mamy. Jesteśmy dalej, jakkolwiek dalej doszliśmy. Ale nie, to jest coś chorego, to wyzwanie jest dziwne. Ej, naprawdę to wyzwanie jest chore. To wyzwanie jest po prostu chore. Dobra, tu mam troszeczkę pomocy, teraz będziemy mieli. A to jak nie zmienia faktu, że naprawdę wszystko, co leci, jest dla nas po prostu przeciężkie. Wszystko, co leci, jest mega ciężkie tutaj do przejścia. Dobra. Chcę ściągać kamo, rzecz jasna. Już nie wiem, czy tutaj nie było lepiej go postawić. O, dobra, tu go postawmy jednak. Wiem, że troszeczkę, wiecie, tak, no, lekki rozstrzał w tym momencie będzie tych jednostek, ale leci sporo teraz tego, ale myślę, że z tymi jednostkami sobie z tym powinienem jakkolwiek poradzić. Mhm. Widzicie? Idzie lepiej już. Idzie już zdecydowanie lepiej. No i dobra. I ty pójdziesz tutaj, dolna ścieżka. Dolna ścieżka będzie dobra na Moaby wszelkiego typu. Wiecie, zaś, czego się boję w tym momencie? Że mi zaraz tutaj wyskoczy jakieś DDT. Serio, ja się boję, że za chwilkę ja dostanę jakieś DDT w tym momencie i po prostu mnie to rozgromi już całkowicie. No jak ja miałbym zatrzymać niby DDT w tym momencie? No dobra, czekajcie. Jest w miarę git, w miarę się obronimy. To jest chyba dobry moment na budowanie farm. Oby to było do obrony, serio. Oby to było do obrony, bo ja muszę iść w farmy. Jak ja nie zacznę wreszcie farmić, to nie mam żadnych szans na dłuższą metę. Nie ma szans, żebym ja to przeszedł. Żadnej szansy nie ma, żebym ja to przeszedł, jeśli nie będę farmił. Naprawdę, ja wam teraz mówię szczerze. Mówię wam szczerze. Jeśli ja nie zacznę szybko farmić, to nieważne, co ja bym miał, nieważne, jakimi jednostkami bym grał, nie mam szans na przejście. Bez farm nie ma gry w tym momencie dla mnie żadnej. Więc ja muszę zacząć szybciutko farmić. Dobra, mamy to. Mamy to. To zbudowałem specjalnie, żeby on miał większy damage na Moaby też. Bo tych Moabów będzie coraz to więcej, ja o tym też wiem. Czuję to w kościach, że tych Moabów będzie coraz to więcej, więc no potrzebuję tego masę też mieć. Dobra, i dalej tutaj idziemy w kierunku no zarabiania. Jak mówiłem, zarabianie jest tutaj mega ważne, no bo gra nas nie będzie oszczędzała.
Gra nas nie będzie w ogóle oszczędzała, a to jest najlepszy sposób na zarobek. Widzicie, on zarobił dla nas 4,5 tysiąca, czyli więcej niż był on wart. Więc to jest właśnie to, co ja potrzebuję. Masę farm, gdy jeszcze jestem w stanie cokolwiek jeszcze w ogóle robić. Chociaż 60. runda to chyba Ząg będzie leciał. No, co innego może lecieć? Na tej rundzie, skoro ja w tym momencie walczę z BFB. Ba, jeśli ja od 40. rundzie z BFB już walczę, to musi być wręcz Ząg. To musi być wręcz Ząg teraz. Nie wiem, czy on już nie będzie leciał nawet. Bo jest 58 runda. A jak pamiętacie, 38 runda leciał pierwszy Moab. No to właśnie, no to właśnie. Ta gra właśnie taka jest, ta gra jest taka równa. Ta gra jest taka właśnie równa w tym momencie. Okej. Dobrze, leci sam BFB. Miło, milutko, że sam tylko on przyleciał. Więc no, jeszcze nie ma tragedii w takim razie. Idziemy dalej w farmy. Po prostu dalej farmimy, bo to jest ważne. 11 rund to się nam spłaca, więc tym bardziej chcę to zbudować już w tym momencie, żeby to jak najszybciej nam się zaczęło spłacać. Więc dobra, mamy to i teraz oczywiście budujemy środek, bo środek jest bardzo ważny, jest grupa jakaś. Jest grupa i to nie jest fajne. Nie, nie, nie. Ostatnie podejście, jak już w tym momencie mi przejdą, to ja nie będę w kółko się tutaj wykopywał. Gram teraz na poziomie easy. A dobra, już rozumiem, co się stało. To jest jakby master round, bo zamiast ceramik poleciało od razu te mocniejsze. Tylko co ja mogę tutaj zrobić? To jest chyba większy damage na Moaby. To jest drogie. To jest naprawdę mega drogie. Też mogę puścić rundę pierw. Bo to nam daje hajsy jeszcze. To nam w tym momencie daje hajsy. Zróbmy tak, zróbmy tak. Dobra. Czy damy radę z tym? Czy to jest do ogarnięcia? Podaje się. Serio się podaje. To jest coś nie tak. Dobra, wiecie co? Ja się teraz skupię bardzo mocno na tych wyzwaniach i przejdziemy do nich. Jeszcze raz do nich wrócimy. Tylko sobie odpoczniemy nad czymś łatwiejszym, bo naprawdę to jest coś nie tak. Czemu to jest takie trudne? Wiem, że lubicie wyzwania, wiem, że je lubicie. Aktualnie to jest jedyny mod taki mega fajny, który wyszedł, który jeszcze jest dostępny w ogóle na tej wersji 32. Oby już było ich więcej, jak wrócę z urlopu. Dzięki wielkie i do kolejnych materiałów. Na razie. Hej, hej, pa!